Podczas gdy biologia walczyła z mechanistycznym poglądem na świat, nowoczesna technika gospodarcza wywierała skutek odwrotny. W odróżnieniu od teorii naukowych, naukowa technika mniej więcej do końca osiemnastego wieku nie wpływała w istotny sposób na ludzkie poglądy. Oddziaływanie techniki na ludzkie myślenie zaczęło się dopiero z nastaniem industrializmu, a nawet potem przez długi czas rezultat był mniej czy bardziej pośredni. Twórcy teorii filozoficznych z reguły mieli bardzo niewiele do czynienia z maszynami. Romantycy zauważyli i znienawidzili brzydotę wytwarzaną przez industrializm w miejscach, które przedtem były piękne, oraz wulgarność, jak to oceniali, ludzi, którzy zrobili pieniądze na handlu. Skłaniało ich to do wrogości wobec klasy średniej, co z kolei łączyło ich nicią swego rodzaju przymierza z liderami proletariatu. Engels wychwalał Carlyle'a, ani spostrzegłszy, że Carlyle wcale nie pragnie emancypacji pracowników najemnych, ale podporządkowania ich tego rodzaju panom, jakich mieli w średniowieczu. Socjaliści byli zwolennikami industrializmu, tyle że pragnęli wyzwolić robotników przemysłowych z poddaństwa wobec władzy przedsiębiorców. Industrializm wpływał na to, jakie problemy rozważali, lecz w niewielkim stopniu na idee, jakie rozwijali w celu ich rozwiązania. Najistotniejszą zmianą, jaką produkcja mechaniczna wywołała w imaginacyjnym obrazie świata, jest nieogarniony wzrost poczucia siły człowieka. Jest to jedynie przyspieszenie procesu, który zaczął się jeszcze przed świtem historii, kiedy ludzie, wynalazłszy broń, powściągnęli strach przed dzikimi zwierzętami, a wymyśliwszy rolnictwo, zmniejszyli obawę przed głodem. Jednakże to przyspieszenie jest tak wielkie, że ludzie panujący nad mocami, które stworzyła nowoczesna technika, przyjmują radykalnie nowy światopogląd. W dawnych czasach góry i wodospady były zjawiskami naturalnymi. Dziś można usunąć niewygodną górę i stworzyć wygodny wodospad. W dawnych czasach istniały pustynie i żyzne ziemie. Dzisiaj można sprawić, jeśli ludzie uznają, że warto, by pustynia rozkwitła niczym róża. Natomiast żyzne ziemie w rękach optymistów bez dostatecznej wiedzy naukowej obracają się w pustynię. W dawnych czasach chłopi żyli tak, jak żyli ich rodzice i dziadowie i wierzyli w to, co wierzyli ich rodzice i dziadowie. Cała potęga Kościoła nie mogła wykorzenić obrzędów pogańskich, którym trzeba było nadać chrześcijański szafarz przez kojarzenie ich z lokalnymi świętymi. Dziś władze mogą decydować o tym, czego mają się uczyć w szkołach dzieci chłopów i mogą przemienić mentalność rolniczą w ciągu jednego pokolenia.
Tak oto wśród kierujących biegiem spraw lub tych, którzy z nimi się stykają, rodzi się nowa świadomość siły. Najpierw potęgi człowieka w jego starciach z przyrodą, a następnie potęgi rządzących w stosunku do ludzi, których przekonania i nadzieje usiłują kontrolować za pośrednictwem naukowej propagandy, a zwłaszcza edukacji. Rezultat to kres stałości. Żadna zmiana nie wydaje się niemożliwa. Przyroda jest surowcem i tak samo ta część ludzkości, która nie uczestniczy efektywnie w sprawowaniu władzy politycznej. Istnieją pewne stare koncepcje będące odbiciem wiary człowieka w granice jego mocy, z których najstarsze to Bóg i prawda. Nie mam na myśli tego, by ta para była związana logicznie. Takie koncepcje słabną. Jeśli nawet nie są wprost negowane, tracą znaczenie i są podtrzymywane jedynie powierzchownie. Cały ten światopogląd jest nowy i nie sposób przewidzieć, jak ludzkość do niego się przystosuje. Już spowodował olbrzymie kataklizmy i bez wątpienia wywoła kolejne w przyszłości. Stworzenie filozofii zdolnej do walki z ludźmi zatrutymi nadzieją prawie że nieograniczonej władzy, a także do walki z apatią bezsilnych, jest najpilniejszym zadaniem naszego czasu. Choć wielu nadal szczerze wierzy w równość ludzi i teoretyczną demokrację, do wyobraźni nowoczesnego człowieka głęboko przemawia idea organizacji społecznej, którą podsuwa organizacja przemysłu w dziewiętnastym wieku, a ta jest z istoty niedemokratyczna. Po jednej stronie stoją generałowie przemysłu, po drugiej masy robotnicze. Zwykli obywatele krajów demokratycznych nie zdają sobie jeszcze sprawy z tego rozszczepienia demokracji od wewnątrz, ale jest ono przedmiotem uwagi większości filozofów od Hegla do dzisiaj, a odkryte przez nich radykalne przeciwieństwo interesów tej masy i tej garstki znalazło praktyczny wyraz w faszyzmie. Spośród tych filozofów Nietzsche bezwstydnie stał po stronie tych nielicznych, Marx całym sercem trzymał z resztą. Bentham był chyba jedynym z ważnych myślicieli, który próbował pogodzić te konfliktowe interesy, tym samym wzbudził wrogość obu stron. Aby stworzyć jakąś zadowalającą nowoczesną etykę stosunków międzyludzkich, z samej istoty niezbędna będzie z jednej strony świadomość koniecznych ograniczeń władzy człowieka nad środowiskiem pozaludzkim, z drugiej zaś świadomość pożądanych ograniczeń władzy człowieka nad bliźnim.